Siemano, dzisiaj Wam pokażę, jak w programie WTW założyć sobie konto z naszej strony forgotten-garage.pl. No więc wchodzimy w narzędzia, opcje, sieci. Brakuje nam tu wtyczki, więc musimy najpierw włączyć protokół XMPP. Więc wracamy znowu do sieci. Mamy już takowy protokół, więc lecimy, zaznaczamy go. Dodaj konto. I teraz potrzebujemy naszej strony Forgotten Garage. Musimy się zalogować, wchodzimy w nasz profil. Stąd tutaj konto jabber. Kopiujemy naszą nazwę użytkownika, która jest indywidualna. Wciskamy dodaj konto. Wklejamy. Tak samo jak tutaj. Mamy gotowe konto. Znajdujemy je na mieście, jest tu. Użytkownik oczywiście to jest to samo. Hasło. Hasło musimy wziąć ze strony również, to jest podane. Proszę bardzo, mamy OK. Co za federacja. Ale jeszcze nam działa. Proszę bardzo. Tadam. Wszystko korbi. No, to na tyle. <clears throat>